Witam wszystkich, z tej strony Filip Konieczny. W dzisiejszym filmie chciałbym pomówić troszeczkę o najważniejszych wydarzeniach, które miały miejsce w świecie kryptowalut w minionych dniach. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi 207 miliardów dolarów, a cena bitcoina to 7270 dolarów i jest on w tej chwili na blisko 1,5% minusie w ciągu ostatnich 24 godzin. Gdy spojrzymy sobie na czołowe kryptowaluty według market capu, to możemy zaobserwować, że w ciągu ostatnich 7 dni praktycznie wszystkie projekty bardzo mocno urosły, za wyjątkiem Unus Set Leo, który w tym tygodniu stracił około 3%. No ale tak jak powiedziałem, pozostałe projekty zyskały po kilkanaście, nawet kilkadziesiąt procent. Bitcoin dla przykładu urósł o ponad 15%, Ethereum blisko 28%, Bitcoin SV blisko 30%, Tezos ponad 27%, Chainlink zyskał blisko 26%. Z tego powodu, że altcoiny w tym tygodniu zyskały procentowo więcej niż Bitcoin, oczywiście zmniejszyła się dominacja Bitcoina i w tej chwili wynosi ona około 64%. Z tego względu, że cena bitcoina przekroczyła poziom 7000 dolarów, jak się zapewne domyślacie, sprzedałem swoje bitcoiny, te, które zakupiłem grając pod spadki, które zakupiłem z mojego portfolio, które składa się ze stablecoinów i właśnie czeka na różne ciekawe wydarzenia. Tak jak mówiłem Wam wielokrotnie, kupowałem bitcoiny na poziomie 8,5 tysiąca dolarów, 7,5 tysiąca dolarów, 6 tysięcy dolarów, no i te najniższe kupiłem za 4700 dolarów. Była to troszeczkę większa partia, co dało mi średnią cenę zakupu na poziomie 5900 dolarów. No i tak jak Wam mówiłem dwu- lub trzykrotnie w wiadomościach ze świata kryptowalut, jeżeli Bitcoin dojdzie do poziomu 7000 dolarów, no to sprzedam te bitcoiny, bo to mi da zysk na poziomie ponad 18%. Zysk na poziomie 18% nie jest jakimś super zyskiem, nie była to jakaś super inwestycja, zwłaszcza że dwa razy wcześniej robiłem na spadkach bitcoina po 30%. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę to, jak wielka była to panika 3 tygodnie temu, kiedy to wszyscy płakali, że to już jest koniec bitcoina, mamy krach na rynku, bitcoin leci do poziomu 1000 dolarów, mi osobiście sprawia większą satysfakcję niż ten zarobek to, że zmonetyzowałem strach. Kilka osób także napisało mi, że kupiłem bardzo drogiego bitcoina na poziomie 8,5 tysiąca dolarów oraz 7,5 tysiąca dolarów.
Aczkolwiek kierowałem się wykresem logarytmicznym bitcoina, wykresem logarytmicznym wzrostu bitcoina, który pokazywał, że nie powinniśmy przebić poziomu 7,5 tysiąca dolarów, ponieważ tej linii wsparcia nie przebiliśmy od 2011 roku, więc szansa na to, że ją przebijemy, była naprawdę bardzo, bardzo mała. No i z tego względu ta średnia zakupu wynosiła 5900, a nie na przykład 5000. No niemniej jednak i tak zysk na poziomie 18%, ponad 18% zrealizowałem powiedzmy w niecałe 3 tygodnie. To chyba było 3 tygodnie bez jednego dnia. No i to daje łącznie 2 razy po 30% i raz 18%, grając tylko i wyłącznie pod spadki bitcoina. Dla nowych osób, które ciągle powtarzają to samo pytanie, nie, nie sprzedałem swoich bitcoinów, które trzymam długoterminowo. Mam osobne portfolio, które składa się ze stablecoinów i po prostu gdy widzę jakieś ciekawe wydarzenie na alcie lub też widzę spadki bitcoina, widzę strach na rynku, no to po prostu żal jest nie kupić takiego bitcoina i nie starać się ugrać jakichś tam kilku procent na spadkach. Teraz moje portfolio, które składa się ze stablecoinów, jest w 100% z powrotem w stablecoinach, no i czekam na dalsze różne wydarzenia. Jeżeli będziemy mieli jakieś ciekawe wydarzenie na altach, no to prawdopodobnie będziemy pod nie grali. Jeżeli będziemy mieli spadki bitcoina i będę widział, że ludzie znowu panikują, no to zapewne znowu będę wchodził w bitcoina, no i będę starał się pomnażać moje stablecoiny. Jednocześnie, korzystając z tej okazji, chciałbym pokazać moim widzom, którzy czekają na idealne okazje, czyli idealną górkę, idealny dołek, jak beznadziejne było moje rozegranie. Po pierwsze, kupiłem drogie bitcoiny na poziomie 7,5 oraz 8,5 tysiąca dolarów. Oczywiście teraz możemy to zobaczyć, czytając wykres w lewo. Nikt nie ma szklanej kuli i nikt nie wiedział, że te bitcoiny są drogie. To też pokazuje, jak zmienny jest to rynek. Kiedy to bitcoin kosztował 10 tysięcy dolarów, to poziom 8,5 tysiąca, poziom 7,5 tysiąca wydawał się bardzo niski, wydawał się okazją. Minął 1 czy 2 dni i poziom 8,5 tysiąca lub 7,5 tysiąca wydawał się bardzo wysokim poziomem i drogim bitcoinem. Ale mimo tego niefajnego zakupu na poziomie 8,5 oraz 7,5, mimo tego, że nie kupiłem bitcoina idealnie w dołku na poziomie 3800, kupowałem go za 4700, więc też nie był to idealny poziom i też nie sprzedałem go idealnie, bo gdybym sprzedał go dzisiaj, mógłbym mieć na każdym bitcoinie kolejne 300 dolarów więcej. Mimo tego zrealizowałem zysk na poziomie 18%, co odnosząc się do realnego świata daje 2 lata wynajmu nieruchomości. Tym samym chciałbym pokazać części moich widzów, by nie czekali na idealny moment, idealną górkę, idealny dołek, bo po prostu możecie się tego nie doczekać. No i tak też zapewne nie doczekały się wszystkie osoby, które czekały na bitcoina na poziomie 1000 dolarów, a znam też parę osób, które sprzedawały bitcoina na poziomie 4-5 tysięcy dolarów, by odkupić go niżej za 1000 dolarów za sztukę.
Podsumowując moje rozegrania na Bitcoinie, za pierwszym razem zarobiłem na nim 30% w ciągu 2 tygodni, kiedy to mieliśmy pierwsze spadki. Następnie zrobiłem ponowne 30%, czekając na nie aż 2 miesiące. No i w tej chwili zrobiłem nieco ponad 18%, czekając na ten zarobek około 3 tygodni. Teraz czekam w stablecoinach, no i zobaczymy, co pokaże nam przyszłość. Swoją drogą, moją decyzję inwestycyjną o tym, że sprzedaję swoje bitcoiny, opisałem natychmiast na Twitterze oraz na moim kanale Facebook. No i chciałbym zaprosić wszystkich widzów do śledzenia mnie na Facebooku oraz na Twitterze, ponieważ tam opisuję często moje przemyślenia, moje decyzje inwestycyjne, kiedy nie mam czasu nagrać filmu. Także jeżeli chcecie być na bieżąco, no to zapraszam Was na Twitter, na Facebook oraz na mojego Instagrama. Fear and Greed Index w tym tygodniu pokazuje nam w dalszym ciągu Extreme Fear, czyli ekstremalny strach na poziomie 21 punktów, aczkolwiek jest to już wyższy poziom niż ten z poprzedniego tygodnia, ponieważ w poprzednim tygodniu było to 14 punktów. To pokazuje, że sentyment na rynku nieco się poprawił, ale w dalszym ciągu inwestorzy boją się, że będziemy mieli dalsze spadki. Gdy spojrzymy sobie na wyniki S&P za ostatni tydzień, no to ewidentnie tutaj widać, że w ciągu ostatniego tygodnia S&P jest na zielono. Mamy kilkuprocentowe ładne wzrosty, aczkolwiek gdy sprawdzimy sobie wyniki za ostatni miesiąc, no to nie jest już tak zielono. Niektóre projekty są na plusie względem ostatniego miesiąca, ale jeszcze widać tutaj dużo czerwieni. Natomiast gdy sprawdzimy sobie wyniki rynku kryptowalut za ostatni miesiąc, no to także jesteśmy na minusie, ale już mniejszym niż w tamtym tygodniu. Bitcoin w dalszym ciągu jest na minus 8% względem jego ceny sprzed miesiąca, Ethereum minus 16%, Bitcoin Cash minus 2,5%, Litecoin minus 8,5%. W tym tygodniu cena złota wynosi 1650 dolarów za uncję. W polskich złotówkach natomiast złoto podrożało względem poprzedniego tygodnia o blisko 200 zł. W tej chwili kosztuje blisko 6900 zł za uncję, aczkolwiek parę dni temu przebiło poziom 7000 zł za uncję. No jest to oczywiście oficjalna cena, ponieważ jeżeli chcielibyśmy kupić złoto fizyczne, to musimy za nie zapłacić już około 8,5, a nawet 9 tysięcy złotych. Dla przykładu na metale lokacyjne cena złota to 7,5 tysiąca złotych za uncję, aczkolwiek czas oczekiwania na sztabkę wynosi aż 48 dni. Na Golden Mark cena wynosi 8423 zł, a czas oczekiwania to 45 dni. Natomiast na mennicy skarbowej cena to 8812 zł i tu wysyłka jest w ciągu 24 godzin. W tym tygodniu polska złotówka nieco odreagowała. W tej chwili za 1 dolara musimy zapłacić 4 zł i 17 groszy.
Frank kosztuje 4 zł i 29 groszy, funt brytyjski 5 zł i 16 groszy, natomiast za euro zapłacimy 4,54. Przejdźmy teraz do wiadomości ze świata, a na początek informacja nieciekawa dla mieszkańców Libanu, ponieważ Liban wstrzymał wszelkie wypłaty w dolarach, także klienci banków libańskich nie mogą już w tej chwili wypłacać amerykańskich dolarów. Stany Zjednoczone także mają nieciekawą sytuację ekonomiczną. No i z informacji, które napłynęły do nas na początku kwietnia, możemy dowiedzieć się, że straciło pracę w Stanach Zjednoczonych ponad 700 tysięcy ludzi. Stany Zjednoczone odnotowały najwyższy poziom bezrobocia od 45 lat. Jednocześnie w Stanach Zjednoczonych z powodu utraty ogromnej ilości miejsc pracy padł nowy rekord, jeżeli chodzi o podania o zasiłek dla bezrobotnych. No i o ten zasiłek zgłosiło się ponad 10 milionów Amerykanów. No i z tego względu Amerykanie także nie mają pieniędzy na to, by spłacać kredyty za swoje nieruchomości. No i szacuje się, że będzie to o wiele, wiele większy kryzys na rynku nieruchomości niż ten, który miał miejsce w roku 2008. A żeby Wam przypomnieć, w roku 2008 ceny nieruchomości spadły o około 30%. Może nie w samym roku 2008, ponieważ nieruchomości reagują później, ale na przestrzeni kolejnych lat mniej więcej nieruchomości spadły o 30%. Ja na przestrzeni ostatnich paru dni rozmawiałem z kilkoma osobami, które zajmują się inwestycjami w nieruchomości, już tak powiedzmy zawodowo, a nie tak jak ja. No i te osoby stwierdziły, że spodziewają się spadku cen nieruchomości od 30 do 50%. Jednocześnie też w przypadku polskiej złotówki nie wiadomo, czy nieruchomości spadną w polskich złotówkach, ponieważ cenę nieruchomości najlepiej przeliczać na miesiące pracy, które musimy poświęcić na to, by zakupić konkretną ilość metrów. Dla przykładu można sobie przeliczyć, że powiedzmy za 50-metrowe mieszkanie średnio musimy zapłacić ileś tam średnich pensji. No i dla przykładu mogę Wam powiedzieć, że w roku 2007 za 50-metrowe mieszkanie trzeba było zapłacić około 180 średnich pensji, no a następnie ceny nieruchomości spadły do około 105-110 średnich pensji, co oznacza, że nieruchomości spadły powiedzmy o 30-40%, w zależności oczywiście od miasta. W większych miastach mógłby ten spadek wyglądać zupełnie inaczej niż powiedzmy we wsiach. Ale do czego zmierzam? Jeżeli będziemy mieli spadek cen nieruchomości przy jednoczesnym braku inflacji lub też hiperinflacji, no to ceny nieruchomości w Polsce mogą spadać w złotówkach. Natomiast może też się okazać tak, że jeżeli inflacja w Polsce wzrośnie lub też nawet będziemy mieli hiperinflację, to ceny nieruchomości mogą nawet i rosnąć w polskich złotówkach, ale będziemy musieli poświęcić na zakup takiej nieruchomości mniej po prostu miesięcy pracy. Ta Druga opcja jest tak naprawdę najgorsza i jest ona zła dla wszystkich, ponieważ w przypadku, w którym nieruchomości będą traciły powiedzmy na sile nabywczej, przy jednoczesnej hiperinflacji będą tracili także i właściciele nieruchomości, jak i osoby, które mają oszczędności na koncie w banku. Bo dla przykładu, jeżeli okaże się, że powiedzmy mamy 200 tysięcy złotych na koncie w banku i możemy za to kupić sobie kawalerkę w jakimś większym mieście, to za chwilę może się okazać, że ta kawalerka będzie kosztowała 250-300 tysięcy złotych w złotówkach, natomiast może się jednocześnie okazać, że najniższa krajowa w Polsce będzie wynosiła 4,5 tysiąca złotych, więc ta siła nabywcza pieniądza nie będzie taka mocna. No i ci ludzie, którzy mają już zakupione nieruchomości, będą zyskiwali w złotówce, ale nie będą tego mogli przenieść na inne aktywa. Jednocześnie mam dla Was taką ciekawostkę, ponieważ na początku tego miesiąca, 4 stycznia, w Stanach Zjednoczonych upadł pierwszy amerykański bank. Co prawda był to mały bank z wschodniej Virginii, który miał problemy finansowe już od 2015 roku, ale tak jak powiedziałem, w ramach ciekawostki jest to pierwszy bank, który upadł z powodu problemu ekonomicznego wywołanego chorobą, która w tej chwili panuje na świecie. Na CNBC możemy przeczytać nieciekawą informację, którą podał nam Fed, ponieważ według Fedu, amerykańskiego Fedu, pracę w Stanach Zjednoczonych może stracić nawet 47 milionów obywateli, co by oznaczało, że bezrobocie w Stanach Zjednoczonych wzrośnie do poziomu 32%. No i chciałbym w tym miejscu Wam przypomnieć, że w czasach Wielkiej Depresji, w 20 latach, 30 latach ubiegłego wieku, poziom bezrobocia wynosił 33%, więc w teorii możemy dojść do podobnego poziomu, jaki mieliśmy 100 lat temu w czasach Wielkiej Depresji. No a o tym, co działo się wtedy w Stanach, już możecie sobie poczytać chociażby na Wikipedii. Także jeżeli faktycznie tyle osób w Stanach Zjednoczonych straci pracę, no to na całym świecie możemy spodziewać się ogromnego, ogromnego kryzysu finansowego. Na bankier.pl natomiast możemy przeczytać o nieciekawej sytuacji rynku nieruchomości właśnie w Polsce. No i tak jak możemy przeczytać, rynek nieruchomości wkracza w nową erę. Jeszcze miesiąc temu miał się świetnie. Spadek sprzedaży od 40 do 90%, przeniesienie transakcji do internetu, trudniejsza droga do kredytu mieszkaniowego, rosnąca liczba pustostanów w biurowcach oraz wydłużające się procedury administracyjne i przestoje na budowach. W związku z rozszerzającą się chorobą wśród ekspertów zajmujących się rynkiem nieruchomości nastąpiła jednak diametralna zmiana nastrojów. W ankiecie przeprowadzonej przez Cenatorium 75% z nich opowiedziało się za pogorszeniem warunków gospodarczych dla rynku nieruchomości w najbliższym półroczu. Jeszcze miesiąc wcześniej takiego zdania był jedynie co trzeci ankietowany. Swoją drogą, jeżeli ktoś spodziewa się nagłego spadku cen nieruchomości, To biorąc pod uwagę wydarzenia historyczne, raczej bym na to nie liczył, ponieważ nieruchomości, jak już Wam wcześniej powiedziałem, reagują później. Najpierw ludzie muszą stracić pracę, właściciele takich nieruchomości ratują się w różny sposób, pożyczają pieniądze gdzie tylko mogą, także od swoich rodzin, starają się znaleźć inną pracę, następnie ruszają jakieś, powiedzmy, procedury komornicze, nieruchomości idą do licytacji, dopiero są wyrzucane na rynki i tak dalej, i tak dalej. No i dla przykładu mieliśmy nieciekawą sytuację, powiedzmy, w roku 2008, 2009. Swoją drogą ten ostatni kryzys finansowy, który miał miejsce powiedzmy 10 lat temu, nie dotknął aż tak bardzo Polski, no ale dla przykładu był on mniej więcej w latach 2008-2009, a w Polsce nieruchomości swoje najniższe ceny osiągnęły dopiero na początku roku 2013, więc ten rynek nieruchomości ewidentnie wolniej reaguje, także jeżeli faktycznie ceny nieruchomości będą spadać lub też będą traciły na sile nabywczej, można tak powiedzieć, no to w tym momencie będzie to też odbywało się o wiele, wiele wolniej niż na przykład powiedzmy nasz znany rynek nieruchomości czy też tradycyjna giełda. Na 40 ton net możemy przeczytać także, że transport ma się nieciekawie, kryzys na przykładzie kontenerów. Stoją pełne, bo ładunki nie są potrzebne. W normalnych warunkach kontenery byłyby odebrane przez ciężarówki i dostarczone na końcowy rozładunek. Tak się jednak nie dzieje, gdyż wiele gałęzi przemysłu oraz handlu musiało wstrzymać swoją działalność. Ładunki z kontenerów nie są więc potrzebne, podobnie jak nie potrzeba dotychczasowej ilości ciężarówek. W Polsce przedsiębiorcy natomiast zamykają firmy. W marcu 49 tysięcy zawieszonych działalności. Przedsiębiorcy prowadzący działalność gospodarczą masowo zaczęli zawieszać swoje firmy. W marcu działalność zawiesiło prawie 49 tysięcy przedsiębiorców. Tylko w ostatnich 3 dniach marca ta ilość wyniosła prawie 16 tysięcy. W Polsce istnieje taka ciekawa strona rządowa, która pokazuje nam statystyki firm w Polsce. Niestety pokazuje ona nam statystyki za ostatni dzień. Strona ta nazywa się CEIDG. Centralna Ewidencja i Informacja o Działalności Gospodarczej, i ona pokazuje nam, ile firm w ciągu ostatniego dnia zostało otwartych oraz ile firm zostało zamkniętych. Śledzę tę stronę od 30 marca każdego dnia, robiąc screenshoty statystyk, żeby móc je mniej więcej jakoś porównać. No i muszę Wam powiedzieć, że każdego dnia od 30 marca zamyka się dwa razy więcej firm niż otwiera. Minimum dwa razy więcej firm, ponieważ 30, 31 oraz 1 kwietnia było to 10 razy więcej firm zamkniętych niż niż otwartych. No i dla przykładu wczoraj liczba zarejestrowanych działalności gospodarczych w Polsce 372, wznowionych 441, co daje nam powiedzmy 800 otwartych działalności, no i 1600 zamkniętych. Także każdego dnia w Polsce zamyka się dwa razy więcej firm niż tych firm się otwiera. W Polsce natomiast rząd znalazł sposób na ratowanie gospodarki. No jak możemy przeczytać na bankier.pl, Morawiecki proponuje nowe podatki, środki na walkę z chorobą. Mateusz Morawiecki wskazał nowe źródła finansowania walki z chorobą. To kolejne podatki, których wprowadzenia polski premier domaga się na poziomie całej Unii Europejskiej. Poza listą nowych podatków Mateusz Morawiecki zaapelował o walkę z rajami podatkowymi, czyli generalnie najpierw zamknięto kraj, przez co firmy upadły, więcej firm upada niż się otwiera, no a te, które jeszcze istnieją, będą płaciły podatki na to, aby ratować gospodarkę. Ale to nie wszystko, ponieważ polski rząd wpadł na jeszcze jeden fajny pomysł, a mianowicie szpiegowanie swoich obywateli. Poczta Polska z nowymi uprawnieniami będzie mogła otwierać koperty i skanować pisma. Poczta Polska ma zyskać nowe uprawnienia. Mówiąc najogólniej, jej pracownicy będą mogli otwierać niektóre koperty, a następnie przesyłki skanować i dostarczać je elektronicznie. Dotyczy korespondencji urzędowej, a w odpowiednie przepisy mają być elementem nowej tarczy antykryzysowej. W tym tygodniu dowiedzieliśmy się także, że Bank Centralny Południowej Korei zamierza śladami Chin zapewne wprowadzić własną walutę wirtualną, czyli CBDC, Central Bank Digital Currency. Zaprezentowali oni 22-miesięczny plan wdrożenia takiej waluty wirtualnej. Natomiast Wenezuela, która już wcześniej stworzyła taką wirtualną walutę, która nazywa się Petro, zamierza wynagradzać lekarzy oraz policjantów w postaci właśnie waluty Petro za walkę z chorobą. Przejdźmy teraz do ciekawostek, czyli najciekawszych wydarzeń oraz informacji minionych dni. A na początek na Twitterze możemy znaleźć film, który pokazuje nam, jak FBI weszło do domu jednego z obywateli właśnie Stanów Zjednoczonych, który zakupił dużą ilość maseczek, no i zamierzał sprzedać je z 700% zyskiem. Także w Stanach Zjednoczonych jest to już nielegalne. 5000 pudełek maseczek N95 zostało zarekwirowanych, no i ten obywatel nie mógł ich sprzedać drożej. Link do nagrania oczywiście znajdziecie pod tym filmem w miejscu na opis. Część osób zapewne teraz może się oburzyć i powiedzieć: kurde, jak to? Przecież dobrze zrobili, nie wolno sprzedawać w tak trudnych czasach maseczek z siedmiokrotną czy sześciokrotną przebitką. No niestety Tak działa wolny rynek i właśnie tylko dzięki wolnemu rynkowi ceny maseczek mogłyby zejść na dół. Gdyby wiele osób mogło coś takiego zrobić, gdyby mogło na przykład sprowadzić takie maseczki z Chin, sprzedać je z nawet 6-7-krotną przebitką osobom, które tych maseczek nie posiadają, to im więcej osób by to zrobiło, tym ceny byłyby niższe. Tak działa prawo popytu i podaży. Jeżeli ludzie mogliby dokonywać wolnych interesów, wolnych biznesów, sprowadzać te maseczki, to im więcej osób by to zrobiło, tym ceny byłyby niższe. Po prostu zaspokoiliby rynek i ceny maseczek zeszłyby do normalnego poziomu. Dzięki temu, że osoby są zamykane do więzienia za to, że chcą sprowadzać maseczki, nikt po prostu tego nie będzie robić, a więc będą mieli w Stanach Zjednoczonych cały czas brak maseczek, bo nikt normalny ich nie sprowadzi po to, żeby za chwilę mieć najazd na swój własny dom. Niestety osoby, które nie znają się na ekonomii i nie wiedzą, czym jest wolny rynek, zapewne będą biły brawo amerykańskiemu rządowi, a następnie będą biegli do apteki kupować maseczki, które będą kosztowały 3, 4, może i nawet 5 razy drożej, niż by kosztowały, gdyby faktycznie istniał wolny rynek. Willy Woo na swoim Twitterze pokazał nam ciekawą wizualizację, która prezentuje pullbacki chociażby na S&P, złocie oraz Bitcoinie w kontekście do wcześniejszych wzrostów. Część ludzi mówiła, że Bitcoin spadł o 50%, a złoto na przykład tylko o 11%, więc ten spadek Bitcoina był o wiele, wiele większy. Natomiast gdy spojrzymy na to w kontekście długoterminowym, w kontekście ludzi, którzy tak zwanie hodlują Bitcoina, no to możecie zobaczyć, że ten spadek Bitcoina o 50% w kontekście jego wzrostów praktycznie nic nie znaczy i chociażby S&P, które spadło 46%, czyli teoretycznie mniej niż Bitcoin, to w odniesieniu do swoich wzrostów wcześniejszych spadło o wiele więcej. Lub inaczej można powiedzieć, rynek cofnął się o wiele bardziej niż w przypadku 50% spadku ceny Bitcoina. Bitcoin swoim 50% spadkiem cofnął się do poziomu, powiedzmy, końcówki 2018 roku, natomiast S&P swoim 46% spadkiem cofnął się do roku 2016. Na Twitterze PKO Research możemy zobaczyć, jak cierpią różne branże, ponieważ pokazali oni spadek operacji na kartach kredytowych. Także możecie zobaczyć tutaj branżę restauracyjną, hotelarską, rozrywkową, beauty service, czyli różne salony, powiedzmy, kosmetyczne oraz edukację.
Ewidentnie widać na tym wykresie, że te branże mają się w tej chwili bardzo źle. Przeglądarka Opera rozszerzyła swoją działalność związaną z kryptowalutami o kolejne kraje Unii Europejskiej, a nawet o kilka państw spoza Unii Europejskiej. Dzięki współpracy z firmą Wiry mogą oni umożliwiać klientom spoza Unii Europejskiej także opcję zakupu kryptowalut Bitcoina oraz Ethereum. No a to są kraje, które w tej chwili mogą za pomocą przeglądarki Opera bezpośrednio kupować kryptowaluty. Parę dni temu na wykopie pojawił się wpis ostrzegający przed firmą Goldenmark, która sprzedaje złoto bądź też srebro. Ja osobiście nie wiem, czy jest to prawda, to wszystko, co znajduje się w tym wpisie, dlatego po prostu nie oceniając zostawię Wam link do wpisu pod tym filmem w miejscu na opis. No i po przeczytaniu go sami możecie zdecydować, czy chcecie kupować tam złoto, czy też nie i czy to, co tutaj jest napisane, ma jakikolwiek sens. Firma Tesla zaczyna swoją przygodę z technologią blockchain. Firma Tesla za pomocą technologii blockchain chce sprawdzić, czy może przyspieszyć import towarów z Chin. Robert Kiyosaki, twórca chociażby popularnej książki Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, parę dni temu na swoim Twitterze napisał, że dolar upada i żeby ludzie rozważnie wydali te darmowe w cudzysłowie dolary, które dostaną od rządu amerykańskiego, no i żeby kupili za nie złoto, srebro oraz bitcoina. Sprawdźmy teraz giełdy kryptowalutowe. A na początek ciekawa informacja mówiąca, że giełdy kryptowalutowe odnotowują ogromny napływ nowych klientów oraz zwiększone volume. Dla przykładu Kraken w poprzednim tygodniu zobaczył 83% wzrost użytkowników. Natomiast giełda Paxful poinformowała nas, że odnotowuje dwa razy większy przypływ nowych klientów niż normalnie. Giełda Bitfinex natomiast wprowadziła opcję stakowania na projektach Proof of Stake. Za to giełda OKX poszła w ślady Binance'a i wprowadziła możliwość zamienienia małych sum altcoinów na token OKB. Jeżeli chodzi o projekty kryptowalutowe, to w tym tygodniu giełda CEX.IO dodała Matica, BAT Token został dodany do Gemini, Dogecoin został dodany do Bitpandy, natomiast Hydrolabs użyło projekt Omisego jako platformę do szybkich transakcji. Na koniec sprawdźmy oczywiście wróżbitów, czyli przepowiednie cenowe kryptowalut. Plan B na swoim Twitterze napisał, że Stock to Flow model oparty na złocie oraz srebrze i tak samo Stock to Flow model pokazujący cenę bitcoina pokazuje nam, że między rokiem 2020 a 2024 market cap bitcoina powinien przekroczyć 1 bilion dolarów, a to by oznaczało, że w ciągu najbliższych 4 lat cena bitcoina powinna przekroczyć minimum 55 tysięcy dolarów za sztukę.
Jednocześnie Plan B wspomniał na swoim Twitterze o halvingu, pokazując, że aby utrzymać cenę bitcoina na poziomie około 7000 dolarów, musieliśmy miesięcznie mieć klientów na bitcoina na poziomie minimum 400 milionów dolarów, ponieważ ilość pojawiających się bitcoinów razy cena 7000 dolarów razy ilość dni, czyli cały miesiąc, to oznacza, że musiało być tych kupujących na poziomie 400 milionów dolarów. No a po halvingu będziemy potrzebowali tylko 200 milionów dolarów, więc jeżeli ten poziom zakupowy utrzymamy, ten, który utrzymujemy od października 2017, będzie to oznaczało, że cena bitcoina musi zacząć rosnąć. Natomiast CEO Social Capital oraz obecny Facebook Executive stwierdził, że cena bitcoina może dojść do poziomu około miliona dolarów, zwłaszcza jeżeli będziemy mieli rozwijający się kryzys finansowy na świecie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie byle jaki komentarz, by YouTube lepiej pozycjonował ten film. Jeżeli chcecie śledzić mnie na Twitterze, Instagramie oraz Facebooku i być na bieżąco, no to oczywiście linki do tych platform znajdziecie pod tym filmem w miejscu na opis. Dzięki za wysłuchanie. Cześć.